Hej, ja z tej strony Eleven, to jest ponownie Visage. Visage. Dobra. Wychodzi na to, że gra nie zapisała mojego progresu, także jest śmiesznie. Jest zabawnie, co na... O, zaraz tam była... One są tą samą postacią? Czekajcie, co? Dobra, ja zaraz wrócę, nadrobię do tego momentu, co byłem. I tak dalej. Generalnie na początku filmu chciałem powiedzieć, że wracam tak sobie po jednym dniu czy dwóch nagrywania i że wiecie, troszeczkę mniej jestem zesrany i tak dalej, że trochę więcej pewności siebie teraz będę miał i tak dalej, i że będę miał trzeźwiejszy umysł, trzeźwiej będę myślał po takiej jakiejś małej przerwie. I musiałem przechodzić to wszystko od nowa. To całe gówno. I już nie czuję się bezpiecznie. Tu musi coś z tym pokojem być. Bo to jest... To jest dzikie. Masz faktycznie wrażenie, że patrzysz na podłogę. Naprawdę? Przez chwilę miałem wrażenie, że kamera nie nagrywa. Nieważne. Dobra. Okej, to lecimy. Jak dużo nam jeszcze zostało do końca? O nie, zrobiło się jeszcze ciaśniej. Dobra, bo tamte rzeczy mniej więcej pamiętałem, co będzie, a i tak się zespuknąłem. Tutaj już nie wiem, co jest dalej. O nie, nie wsadzaj tam ręki, nie! Nie! What? What? Okej, czy to jest jakaś magiczna dźwignia, która mi coś otworzy teraz, czy... Czy ja coś tutaj pominąłem? Czy coś się miało innego Co? Nie rozumiem! Próbuję brać tę grę na logikę, ale... To chyba nie jest dobry pomysł. Nie chciałem pilsów brać, dobra. Więc pociągnąłem za jakąś dźwignię. Coś się zdarzyło.
Szedłem tamtędy, wróciłem tędy i teraz pewnie coś na dole się musiało zmienić, bo dół cały czas był taki pusty. A tutaj coś? O chuj, o chuj, what? What? Okej, I just got spooked. Obsrałem się. Dlaczego mnie to tam cofnęło? Teraz ta świeczka świeci. Dobra, okej, fajne, subtelne, małe rzeczy, ale to coś musi oznaczać. O, brother. Oh, shit, man. Autosaving. A, tak, by the way. A, nie mogę zapisać. Świetnie. Zamknięte. Otwarte. Ulala. Dalej nie mogę zapalniczki używać? Nie mogę? Somehow it won't light up. Po co ja zbierałem tyle zapalniczek, skoro teraz nie działają? Cześć. W sensie i tak się zesram prędzej czy później, więc miejmy to za sobą. Okej. Shit. No, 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 no. What? Ej, świecę w ciebie aparatem, co ty chcesz? W sensie... Ja nawet nie wiem, co to What? You need rusty key. To nie jest ten klucz na pewno. Dobra, dobra. Zostaw już, okej.
To jest ta szafka znowu z tymi ważnymi itemami, to jest to. Found Rusty Key, okej. Czyli teraz mogę z tym się przejść tam z powrotem. A tutaj co jest? Zamknięte przejście, okej. Czyli teraz mogę otworzyć te drzwi na wprost, które będą jak wyjdę. I jest jeszcze droga na lewo. Dobra. Za chwilę. Ale co ja chcę podnieść? To zostawmy tą zapalniczkę. What? Stop, a gdzie ja to chcę zabrać? Co? Ke? A, rozumiem. Tam jest ta mała dziura, przez którą nie chcemy wpaść. Dlatego bierzemy to. Tak sądzę. Okej. Autosaving. Więcej bonusów. Jedzie... Nie jedziemy. Nope. <clears throat> Nie. Bójcie się mojego flesza, szmaty. O! O, jest jeszcze lepiej. O, się dobrze zaczyna. Świetnie się robi. Zajebiście. To może nie. A może jednak? Nie, tam są po prostu cegły. Dobra. <clears throat> I just got baited. Patrzcie, wyjście. Bu! Ja pierdzielę. Złamasy wredne. <clears throat> Ja się wcale nie boję. Nic się nie cykam. Idę przed siebie, bo zauważyłem, że 100 razy jest sytuacja, w której ja stoję w miejscu i się sram, a i tak potem dostaję jumpscare na mordę, więc może po prostu Like... Jeżeli będę miał dostać jumpscare na ryj, tego dostanę i tak. Po co przedłużać? Gdzie tu teraz wejść? What? A że tędy. Dobra. I to jest znowu ten pokój z telewizorem. Okej, o co z tym chodzi? O, więcej zadrapań na ścianach. Się dobrze robi. Czy teraz zapalniczki działają? Zapalniczki znowu działają, jak świetnie. No zostawię go, bo fajnie oświetlał wszystko. To jest Early Access. Tam wszędzie już byłem. To dokąd ja teraz idę? No mogę sobie poglądać świetnie, ale... Może mam za zadrapaniami iść teraz? Bo ciągle jest coś, co mi pokazuje, w którą stronę iść. Aha. Tego tu wcześniej... Ulala. Że tutaj... Okej. A dlaczego ja Dlaczego? Nie słyszałem nawet, żeby coś po mnie... Nie słyszałem, żeby coś po mnie szło. Ke? Ta gra jest... Ta gra jest dobra. Działa tak, jak powinny horrory działać. Ja chyba zapomniałem, jak to do końca bywało. Nie wiem. A, shit. Czyli co, ja tam tych drzwi po prostu mam nie otwierać? Nie no, ja muszę tutaj iść. I guess. Są zamknięte. Oho, muzyka wchodzi. Tu się coś będzie działo. Fajnie, że mogę sobie rolkę papieru pooglądać, czy tam ręcznik papierowy, ale... Czy ja naprawdę mogę nawet... A nie, myślałem, że mogę deską sobie taśtać na prawo i lewo. Not quite. Dobra. I co z tym miejscem? Aha. Aha.
Co jest kuźwa grane? Aha. O nie. O nie. It begins. O no no. Dobra, to to upuścimy. Załóżmy tutaj. A tą zapalniczkę weźmiemy, bo jest nowa. Okej, z tego coś zaraz wyskoczy. A to ja muszę tak długo czekać? Mogę się schować w koszu czy coś? Nie wiem. Pewnie. Dobra. Wyskakuj, dajesz. Lecisz. Na co ja czekam? Wiem, że czekam tylko na to, żeby się zesrać, ale na co konkretnie? Nie mam tutaj czego znaleźć. No. O, mogę... To mnie ocali. Świetnie. Okej, robienie zdjęć. Ukrywa jakieś napisy. Czy coś. Elo. Okej. To coś na mnie spoglądało przez szybkę. Świetnie. Now what? Halo, nie rozumiem. Już? You're done? Oczywiście! Włazimy do tej wody! Jasne! Higiena przede wszystkim. Lecisz. Legit, przecież co złego się może stać? Jasne. I z tym aparatem i wszystkim, nie? Zapalniczki ci zamokną, lustrzankę zjebiesz i tyle. Why? Kto by się spodziewał, że to się stanie? Kto by się spodziewał?
O, mała dziewczynka teraz nadrabia Netflixa. Świetnie. Dobra. Like... What?
Lucy! Supper's ready. Come on up. Lucy?
Czekajcie, stop. Czy on... Zaraz, czyli to oznacza, że ona się utopiła? Ale...
Why would she do that? She loved Pico.
Okej, zabiła ptaszka.
She's never done anything like it. I think we should see a professional.
Definitywnie. Czyli teraz właściwie to jest ten etap gry, kiedy gra zaczyna cokolwiek wyjaśniać.
You heard the diagnostic. She could be in danger. We don't have much of a choice.
I know all that. But who the hell prescribes syringes for a child? Couldn't they just give us pills like everyone else? How can a child trust a parent that thrusts needles up their arms? This new doctor clearly doesn't know anything about parenting.
Okej.
I don't want their help anymore. She's only been worsening ever since we went to these doctors. Imaginary friends and all these weird behaviors. She doesn't even call me mom anymore!
They're just trying to help. It's not their fault. Even before we sought their help, she had problems. She killed Pico for fuck's sake! Don't you remember?
Okej. Czyli skoro... Czyli co? Czyli co jej... Skąd jej się to wzięło? Bo to nie jest chyba jakaś zwykła choroba psychiczna. Chyba, I guess.
No ile będziesz do tej wanny włazić? Okej, czyli ja jestem gościem jakimś. Ew. Gross. Co do chuja się dzieje? Czyli...
Lucy, what are you doing in there? Unlock the door, please. Lucy, are you okay? Open the door now!
What's going on?
Lucy locked herself in there. She won't open!
Lucy, open that door now.
Och, tu jest Lucy.
Lucy, open that goddamn door now! Move!
Ups. I'm confused as fuck. Tak myślałem, że zacznie mi coś ta historia... Tak sobie myślałem, że to już jest ten moment, kiedy historia zaczyna dawać jakieś odpowiedzi. Więc się dowiedzieliśmy A, że Lucy miała ze sobą problemy, zabiła swojego ptaszka. B, że rodzice wysłali ją do lekarzy i że miała leczenie, tak dalej i w ogóle. C, dostawała zastrzyki w ogóle, że to nie jest nic normalnego, normalne dzieci dostawały pigułki, ona dostawała zastrzyki, jak można tak robić? W ogóle rodzice są zrozpaczeni. I nagle jakieś ogromne, ciemne, mroczne, czarne coś urywa jej szczękę? Więc ona nie tyle, że nam wyrwała krtanie, tylko urwała szczękę, ale czemu? Co? Nie wiem, ja wiem, że to jest early access. Press any key to wake up. Ja wiem, że to jest early access. I wiem, że tu nie ma wszystkiego, że to nie jest wszystko, co powinno być w tej grze, chyba.
Ale to tyle. To jest koniec Early Access, tak? Bo napisali, że koniec to jest tyle, nie można wyjść. To jest the end. Nie wyjdziemy i tyle. Czyli czy to jest moment, od którego będzie gra kontynuowała się, jak wyjdzie pełna wersja? Nie wiem, zobaczymy. Bo tak jak z Layers of Fear było w Early Access, że ta gra była niekompletna, trochę się zmieniała i potem jakaś tam część dochodziła do końca i ona się ciut zmieniała w międzyczasie, więc nie wiem, na to wygląda. To tyle. Tyle z Visage Early Access. Bądźmy szczerzy, im szedłem dalej, tym nie rozumiałem z tej gry, nie wiedziałem, co się dzieje, but I got spooked as hell. Także nawet jeżeli nie rozumiem, o co chodzi, to mi się przyjemnie w to gra. Mam nadzieję, że gra wyjdzie w pełni i w końcu wyjaśnię, co z tym chodzi, bo czuję brak satysfakcji z tego, że nic nie zostało mi wyjaśnione. Zero. Praktycznie. Poza tym, że zabiła ptaszka. A to się spodziewałem, bo był w menu głównym. Każdy zwierzak w horrorze ginie. Zawsze. Chyba że to jest ten, co zabija ciebie. Nieważne. Anyway, dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.